Golem! Legenda Darheny potwierdza się.
To tylko bezwolna maszyna stworzona, by wykonywać rozkazy i zabijać. Wypisz, wymaluj, nasz Wiedźmin.
Rzeczywiście powinienem się z nim dogadać.
Ty? Co ty wiesz o golemach?
Może i golemy nie napadają na karawany jak niektóre potwory, ale dobre bestiariusze poświęcają im wiele miejsca.
Geralt, nie kwestionuję twojej wiedzy. Jednak to ja powinnam...
Kwestionujesz. Jestem profesjonalistą. Wydobędę od tego tutaj słowo wyłączenia, albo ogłupię go i przełamię formuły.
A więc mamy w drużynie i włamywacza. Próbuj, proszę bardzo.
Nie mam złych zamiarów.
Ani ja. Wiedz jednak, że to może się zmienić.
Derhena musiał czuć się samotny, skoro uczynił cię elokwentnym.
Mistrz uczynił mnie strażnikiem, niczym mniej, niczym więcej. Ty zaś, póki stoisz, gdzie stoisz, jesteś gościem.